Smaczne, odżywcze i zbilansowane obiady, które zrobisz z bardzo tanich i łatwo dostępnych składników. Dziś mam dla Ciebie trzy przepisy na obiady za pięć złotych albo mniej. Jeśli się nie znamy, to cześć, jestem Irena, jestem magistrą dietetyki. No i co? Przechodzimy do gotowania. Jako pierwszy zrobimy sobie makaron z kremowym sosem grochowym. Tak, będziemy dzisiaj wykorzystywać groch. Zaczynamy od ugotowania grochu. Tutaj polecam Ci wybrać groch taki łuskany w połówkach. On się robi szybciej. On gotuje się około pół godziny do czterdziestu pięciu minut. Jeżeli nie masz tyle czasu, to możesz zamiast grochu wziąć po prostu soczewicę z puszki albo fasolę. W tym czasie gotujemy też marchewkę. Tutaj możesz ją sobie pokroić w takie większe kawałki albo drobną kostkę, jeżeli chcesz, żeby szybciej się zrobiła. Zalewamy wodą i gotujemy do miękkości. I też od razu możemy wrzucić sobie do gotowania makaron. I gdy czekasz na tamte rzeczy, rozgrzej oliwę albo olej na patelni. Do tego kroimy sobie cebulę. Tu nie musi być to dokładnie, ładnie, równo zrobione, bo w ogóle nie trzeba, żeby w gotowaniu było coś dokładnie i równo robione, ale tutaj też będziemy tę cebulę później blendować, więc tak bardzo z grubsza ją pokroję i wrzucę ją na oliwę razem z dodatkiem liścia laurowego i ziela angielskiego. Cebulkę podsmażamy, aż nam się zezłoci, później delikatnie wyciągamy listki laurowe i kuleczki ziela. Przekładamy cebulkę do kielicha blendera i gdy ugotuje nam się i groszek, i marchewka, to odcedzony groszek przekładamy do cebulki. Do tego dodajemy ugotowaną marchewkę i kilka łyżek wody z gotowania marchewki. Do tego dodajemy sól i przyprawy. Sporo papryki wędzonej, trochę papryki chili, żeby było takie fajne, trochę ostre, i pieprz. I to wszystko blendujemy. No kolorek to ma piękny. Tutaj warto też spróbować, czy nie trzeba doprawić, dosolić, dopieprzyć, dodać trochę więcej papryki wędzonej. U mnie jest to pyszne. Serio polecam tutaj nie żałować papryki wędzonej, wtedy jest taki fajny wędzonkowo-grochowy smak, taka trochę grochowa z wędzoną, tylko z makaronem w formie obiadu, bo dlaczego nie? Naprawdę polecam, bo wykonanie jest supcio proste, jest mega tanie, bardzo odżywcze i też sycące. No tylko trzeba tutaj poczekać, aż się nam ugotuje i groch, i marchewka, ale samej roboty jest tutaj mega niedużo. No i co? Składamy nasz obiad. Damy sobie tutaj trochę świeżej zieleniny, żeby był jakiś świeży warzyw. Tutaj sałata masłowa, na to ugotowany makaron I na to nasz groszkowy sos. W ogóle daj znać, czy wykorzystujesz w swojej kuchni groch, bo ja w sumie bardzo, bardzo rzadko. A jest to również fajny strączek. Mega tani, łatwo dostępny. Tylko w puszkach go nie ma. Chyba że jak ktoś widział w puszkach groch, to, to proszę dać znać. To ułatwiłoby. I nasz pierwszy obiadek gotowy. Tutaj wezmę kawałek, spróbuję. Pyszny się. Polecam naprawdę spróbować, wykorzystać też czasem groch w swojej kuchni, jeśli tego nie robisz. No i co? Lecimy do kolejnego. Jako kolejną zrobimy sobie pomidorową zapiekankę gryczaną. Tutaj zaczynamy od ugotowania kaszy gryczanej. Jest to w ogóle subcio składnik, bardzo tani, super zdrowy, ma bardzo dużo białka, mega dużo składników mineralnych, witamin z grupy B. Jest to serio superfood, super tani, więc polecam bardzo wykorzystywać w swojej kuchni. Gdy ona nam się gotuje, przygotujemy sos pomidorowy. Zaczniemy od rozgrzania oliwy na patelni albo oleju. Pokroimy sobie cebulę w kosteczkę. Przerzucamy ją na patelnię. Kroimy marchewkę. Tutaj polecam w jak najdrobniejszą kostkę, żeby po prostu szybko nam się zrobiła. Jeśli nie masz czasu, nie chce ci się na nią czekać, to możesz też ją pominąć. Ja sobie ją pokroję po prostu drobniutko, żeby nam szybko zmiękła. Do cebulki dodaję marchewkę i przeciskam przez praskę czosnek. Czosnku też jak coś, przyciskając go przez praskę, nie trzeba obierać. Po około pięciu minutach podsmażania dodajemy do tego passatę pomidorową, soczewicę z puszki albo ze słoiczka, albo taką ugotowaną. Do tego dodajemy sól, oregano, zioła prowansalskie, mieszamy i to wszystko jeszcze chwilę gotujemy. Gdy to nam się grzeje, przygotujemy sobie beszamel. Tutaj rozgrzewamy olej w rondelku. Wsypujemy na niego mąkę i szybko mieszamy i zalewamy mlekiem, u mnie roślinnym. Dodajemy przyprawy, sól, pieprz, gałkę muszkatołową i to wszystko dokładnie mieszamy, tak żeby w miarę możliwości nie było grudek. Tutaj opcjonalnie można też dodać płatki drożdżowe, jest to droższy składnik, ale jeśli akurat masz w domu, to nadadzą takiego fajnego, serowego posmaku i bardzo polecam. I to wszystko grzejemy, aż nam zacznie to gęstnieć. I teraz do naczynia żaroodpornego albo do blaszki przekładamy kaszę gryczaną, ugotowaną. Na to dajemy warstwę szpinaku, na to leci nasz gotowy sos pomidorowy.
I od góry polewamy to beszamelem. Coś trochę taka e, lasagna gryczana. <laughs> Polska lasagna. I to wszystko wkładamy do piekarnika, ale dosłownie tylko na chwilę, bo wszystko mamy już tutaj gotowe, ugotowane e, i tylko chcemy, żeby od góry ten beszamel nam się troszkę zapiekł. Nasza zapiekanka pachnie pięknie i tak naprawdę e, obiad mamy gotowy. Tu są około trzy cztery porcje, bardzo tanie, bardzo pyszne, ale tutaj już też przetestujemy beszamel od góry. Kurde, beszamel to jest sztos, jeszcze z sosem pomidorowym. To jest pyszne połączenie. Mamy w tym obiedzie też masę zdrowych rzeczy, marchewkę z beta-karotenem, super zdrową kaszę gryczaną, szpinak, soczewicę, która ma też masę witamin z grupy B, jest to źródłem dodatkowym białka. Same pyszności, bardzo zdrowe, bardzo tanie. I jako kolejne zrobimy sobie pieczone, takie rozgniecione, tymiankowe ziemniaczki z fasolką. Tutaj zaczynamy od ugotowania małych ziemniaków, mogą być w skórce, żeby nie trzeba było obierać. Gdy one nam ostygną, przekładamy je do miseczki, dodajemy do nich białą fasolkę albo ugotowanego w domu jasia, albo taką zwykłą białą fasolkę z puszki. To wszystko polewamy olejem albo oliwą. Do tego dodajemy przyprawy, sporo suszonego tymianku, majeranek, pieprz i czosnek granulowany. Dodajemy też soli i to wszystko mieszamy. Tak, żeby i olej, i przyprawy nam pokryły ładnie ziemniaczki i fasolkę. I teraz bierzemy blaszkę, przekładamy na nią nasze ziemniaczki i fasolkę. I teraz bierzemy widelec i rozgniatamy nasze ugotowane ziemniaki. Tak, żeby dalej stanowiły nam w miarę taką całość, ale były rozciapane. Tutaj można od góry też polać je odrobinę olejem. I takie nasze rozgniecione ziemniaczki i fasolkę przekładamy do piekarnika i chwilę razem pieczemy, tak żeby od góry ziemniaczki zrobiły się chrupiące, takie przypieczone, cudniutkie. Gdy to nam się piecze, możemy przygotować sobie do tego surówkę. Tutaj kroimy ogórka. Ja pokroję go w kosteczkę, ale możesz jak tylko chcesz. Kroję do tego cebulkę dymkę. Rwę trochę sałaty. Dodaję do niej warzywka. Do tego trochę jogurtu u mnie roślinnego, trochę soli, pieprzu i czosnku granulowanego. I to wszystko mieszamy.
Takie ziemniaki dajemy do piekarnika na około dziesięć minut z grzaniem od góry, żeby one nam się fajnie przypiekły. I tutaj mamy takie pięknie chrupiące i ziemniaczki, i fasolkę. Przekładam je na talerz. Daję też na talerz naszą surówkę. I bardzo tani, bardzo pyszny obiad gotowy. Ja sobie jeszcze spróbuję. No te ziemniaczki z tymiankiem, jakie chrupiące. Ta fasolka też taka fajna, przypieczona. Bardzo polecam. Do tego jeszcze kremowa suróweczka. A jeśli chcesz więcej przepisów na tanie i naprawdę pyszne obiady, to koniecznie zobacz ten film tutaj. Ja wysyłam Ci masę uścisków i do zobaczenia już wkrótce.